Go.
Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie kolejny produkt z Biedronki. Jest to wyrzutnia YIN YANG od Jorge.
Albo YIN YANG od Jorge.
Yin Yang, Jing Yang, jak to woli.
Jej kod to M32. Mamy tutaj 10 strzałów, kaliber 20 mm.
Za wyrzucenkę w Biedronce zapłaciliśmy 17 zł bez jednego grosika.
Wysokość, na którą lecą pociski, to 30 metrów i czas trwania to 16 sekund.
Z takich ciekawszych informacji na odwrocie
Mamy tutaj równo 100 gram.
100 gram, czyli na pocisk 10 gram przypada neku.
Tutaj instrukcja obsługi, żeby nie odpalać pod wpływem alkoholu.
Czekaj, czekaj, czekaj. No instrukcja jak instrukcja, nie?
Kategoria F2. I lecimy do odpalania.
No i zaczynamy test tej wyrzutni. Jestem ciekaw. Dawaj. Go. Wow. I to jest, słuchajcie, wyrzutnia Macrocosmos 2, ta niebieska, tylko w innej obudowie, W innej grafice, nie?
W pakowaniu.
Pamiętasz, jak testowaliśmy sobie dwójkę?
No bardzo podobne. Znaczy dawno ją odpaliliśmy, ale z tego co pamiętam, to bardzo podobne.
Identyczne bym powiedział. Gdzie jest wyrzutnienka?
Te rzymskie ognie bardzo ładne.
Czekaj, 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 gdzie jest wyrzutnia?
Tutaj jest.
Aha, dawaj latarę.
Te rzymskie ognie bardzo ładne.
Widzieliście, pokazywałem wam, jak rozświetlało, nie?
Te strzały potem no też były ładne, ale czy opłaca się kupić za tą cenę?
Nie wiem, ale pamiętajcie, że w Biedronce macie tą promocję, że 29 drugi tańszy artykuł sobie kupujecie za połowę ceny, więc na przykład jak ktoś pojedzie do Biedronki i kupi sobie jakiś zestaw rakiet i za tą wyrzutnię dacie połowę, czyli 8,50, tak?
No powiem tak.
To myślę, że to jest dobra opcja, nie?
No. Nie była zła, ale za tą cenę daję jej takie...
Ja jej dam siódemeczkę, siódemeczkę, ósemeczkę, nie?
Ja jej dam 6 plusem.
Za dyszkę albo za do 15 zł byłaby moim zdaniem bardzo opłacalna, nie?
Tak, także zostawcie jakiś komentarz, napiszcie po prostu, czy wam się spodobała, czy nie, ile dajecie, zostawcie łapkę w górę, wbijcie na grupę na Facebooku.
Zasubujcie kanał, no i trzymajcie się mordy, do następnych odcinków.
Siemanko.